Siemanko, a dzisiaj wysadzamy z 1000 kratek dalej Wojanowice. Chłopie Marian. Jak widzicie, to jest tylko coś tu zbudował przecież. Jezus Maria, co ty robisz? Jezus, co jest grane? Ja też się podpalę. Robimy coś takiego. Uśmieszek robimy i podpalamy go. Ej, czemu żeś opuścił grę? Ej, co cię wywaliło? Co ci zlagowało aż tak? A no tak, bo czasem mi tak laguje widzowie. A zobaczcie to. Jezus, co jest? On to chyba jakąś komendą zrobił. Matko boska. Przecież nie można tyle TNT postawić. O, ale super. Dobra, no więc fajna eksplozja. Fillager. Stefan, co masz do zaoferowania? Marchewłowanie. Jak widzicie, to tutaj nagrywam pozycji, a bo dobra, bo ja w sumie. Jeszcze tu zrobimy coś takiego. Dobra, postawiłem, nie zaliczę. Gdzieś. Fajnie, fajnie, wszystko. Wszystko, czego dotknę, to staje się złotem. I nie nieważne. Wilki za wodą, kaczki za płot. I lepiej dobrze. Hej, hej, hej. Super, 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 super. Więc to na tyle. W dzisiejszym wideo to tyle.